To nie jest słomka, nie, nie, nie.
Nie działa, ej, działa.
Zapij.
Nie.
Czym popijasz? Czym wciągasz? Słomką?
Zostaw tą herbatę.
Pokaż, jaką masz słomkę. To jest twoja słomka, tak?
Ja pierdolę.
To są paluszki, juniory.
Ale tak mi zobacz sobie. Czekaj. No czekaj, bo mi się nogi plączą. Nie wiem, czego to jest, ale dobre.
Kręć głośniej, kręć głośniej.
Tym?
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 Nie, z prawej strony, z prawej strony.
Tym?
O tym. Głośniej, ciszej.
To na film i potem...
Tak, puścimy w internecie.
Tak, na YouTubie będzie. Nie wiem, od czego to jest, ale wszystko może wypróbować. Ej. Tak, tak. Tak się to żartowałem. A od czego to jest? Nie wiem.
A czego to jest?